Święty Michał Archanioł usłyszał Twoje wołanie. Widzi Twoje ciche łzy, czuje ból Twojego serca i zna pilność Twojej prośby. Dziś wyciąga swój miecz w Twojej obronie i przynosi Ci odpowiedź z nieba. Oglądasz kanał Modlitwa za duszę, gdzie jednoczymy się w wierze, prosząc o wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Jeśli potrzebujesz pilnego cudu, módl się ze mną całym sercem i uwierz, że odpowiedź nadejdzie w czasie wyznaczonym przez Boga. Święty Michale Archaniele, Książę Wojsk Niebieskich, przychodzę dziś do Ciebie z sercem pełnym niepokoju, bo potrzebuję cudu, który wydaje się niemożliwy. Wiem, że jesteś potężnym orędownikiem, aniołem, który stoi najbliżej Bożego tronu. Wiem, że nic nie jest poza Twoim zasięgiem, gdy wstawiam się za mną przed Najwyższym. Ukochany Archaniele, Ty, który znasz najgłębsze pragnienia mojej duszy, spójrz na mnie w tej chwili. Wiem, że nie jestem godny, ale wiem też, że Twoja miłość jest nieskończona, a Twoje miłosierdzie nie ma granic. Dlatego oddaję się pod Twoją opiekę i powierzam Ci tę prośbę, która tak bardzo ciąży na moim sercu. Święty Michale, wiem, że czasami rozpacz próbuje zawładnąć moim umysłem. Rozglądam się wokół i nie widzę wyjścia. Czas mija, a odpowiedź wydaje się nie nadchodzić. Ale dziś, potężny Archaniele, błagam Cię, przyjdź mi z pomocą. Spraw, by niemożliwe stało się możliwe. Otwórz drzwi, które są zamknięte. Przynieś rozwiązanie, które może przyjść tylko z góry. Święty Michale Archaniele, jeśli coś stoi na przeszkodzie temu cudowi, usuń to. Jeśli są siły próbujące przeszkodzić temu błogosławieństwu, zniszcz je. Jeśli są we mnie wątpliwości, które podkopują moją wiarę, wzmocnij mnie teraz. Wiem, że gdy wierzę całym sercem, niebo porusza się na moją korzyść. Idź przede mną, święty Archaniele, i działaj swoim potężnym wstawiennictwem. Jeśli ta prośba musi być przedstawiona przed Bogiem, zanieś ją teraz w swoich czystych i nieskalanych rękach. Wiem, że Bóg nigdy nie odmawia prośbie złożonej przez Ciebie, bo kocha Cię doskonałą miłością i słucha każdego słowa, które wypływa z Twoich ustęp. Święty Michale, wiem, że jesteś aniołem, który wszystko widzi, wszystko czuje i wszystko może przemienić. Wiem, że Boży czas nie jest taki sam jak mój, ale dziś proszę Cię z całą moją wiarą, jeśli taka jest wola Pana, niech ten cud stanie się natychmiast w moim życiu. Jeśli wierzysz, że święty Michał Archanioł już wstawia się za Twoim cudem, napisz w komentarzach: przyjmuję mój cud.
Święty Michale Archaniele, okryj mnie swoim świętym płaszczem. Oddal wszystkie myśli zwątpienia, każdy lęk, każdy niepokój, który próbuje odebrać mi nadzieję. Czuję, że Twoja obecność już działa, że Twoje światło rozprasza cienie, że Twój głos już rozbrzmiewa w niebie w mojej intencji. Jeśli ten cud dotyczy mojego zdrowia, święty Michale, połóż swoją dłoń na moim ciele i uzdrów wszystko, co chore. Jeśli dotyczy mojej rodziny, wejdź teraz do mojego domu i przynieś pokój i harmonię, których tak bardzo potrzebujemy. Jeśli jest to sprawa finansowa, dotknij mojego życia, aby Boża opatrzność się objawiła. A jeśli chodzi o moje emocje, pociesz mnie, wzmocnij i prowadź, abym odnalazł równowagę i spokój. Wiem, że nic nie umyka Twojemu spojrzeniu, ukochany Archaniele. Wiem, że każda łza, którą wylewam, jest przez Ciebie zbierana. Wiem, że każda prośba wypowiedziana z wiarą jest przez Ciebie zanoszona przed tron Boży. Dlatego dziś spoczywam w Twoim wstawiennictwie i ufnie oczekuję na mój cud. Święty Michale, wiem, że gdy Ci ufam, moja modlitwa nigdy nie pozostaje bez odpowiedzi. Wiem, że zanim jeszcze zawołam, Ty już znasz mój ból, widzisz moje cierpienie i wyciągasz rękę, aby mi pomóc. Drogi Archaniele, powierzam Ci każdy szczegół tej prośby, która tak bardzo ciąży na moim sercu. Wiem, że oczekiwanie może być bolesne, że cisza może wydawać się znakiem, że nic się nie dzieje. Ale dziś wybieram wiarę, że cud jest już w drodze, że Twoje wstawiennictwo już otwiera ścieżki, że łaska już zmierza w moim kierunku. Wiem, że toczą się duchowe bitwy. Wiem, że często są siły próbujące powstrzymać moje błogosławieństwo, opóźnić moje zwycięstwo, zasiać we mnie wątpliwości i obawy. Ale dziś, święty Michale Archaniele, proszę Cię, rozwiąż każdy węzeł, złam każdy opór, zniszcz każdą barierę, która próbuje powstrzymać mnie przed otrzymaniem tej łaski. Najświętszy Archaniele, jeśli ten cud jeszcze nie nadszedł, wiem, że jest ku temu powód. Może Bóg przygotowuje coś jeszcze większego. Może wzmacnia moją wiarę. Może uczy mnie ufać z zamkniętymi oczami. Ale dziś, z całą pokorą mojego serca, proszę Cię, jeśli taka jest wola Ojca, niech ten cud objawi się teraz, bez zwłoki. Święty Michale, dotknij wszystkich obszarów mojego życia, które potrzebują odnowienia. Dotknij mojego zdrowia, mojej rodziny, mojej sytuacji finansowej, moich relacji, moich dróg. Tam, gdzie jest pustka, wypełnij ją swoim światłem.
Gdzie jest cierpienie, przemień je w świadectwo. Gdzie są zamknięte drzwi, otwórz je swoim potężnym wstawiennictwem. Jeśli wierzysz, że święty Michał Archanioł już działa w Twojej sprawie, napisz w komentarzach: mój cud jest w drodze. Drogi Archaniele, ileż osób doświadczyło cudów dzięki Twojemu wstawiennictwu? Ile świadectw istnieje o uzdrowieniach, wybawieniach i błogosławieństwach, które można wytłumaczyć tylko Twoją interwencją. Dziś błagam, aby moje imię również znalazło się wśród tych świadectw, abym mógł opowiedzieć światu o wielkości tego, co uczyniłeś dla mnie. Święty Michale, jeśli ten cud, o który tak bardzo proszę, jeszcze nie nadszedł, nie pozwól mi się zniechęcić. Jeśli na drodze pojawią się próby, daj mi siłę, by je znieść z wiarą. Jeśli wróg zasieje wątpliwości, niech moje zaufanie będzie silniejsze. Chroń mnie przed myślami o poddaniu się, przed negatywnymi słowami, które mogłyby mnie zniechęcić, przed pokusą myślenia, że zostałem zapomniany. Wiem, że Bóg nigdy się nie spóźnia, że Jego czas jest doskonały i że Twoje wstawiennictwo już porusza niebiosa w mojej sprawie. Dlatego, ukochany Archaniele, okryj mnie swoim świętym płaszczem. Nie pozwól, by moja wiara została zachwiana, by moje serce ogarnęła rozpacz, by mój umysł został opanowany przez strach. Zamiast tego, spraw, bym odczuwał Twoją obecność, Twój pokój, Twoją pewność, że moja modlitwa już została wysłuchana. Święty Michale Archaniele, jeśli ten cud dotyczy mojej rodziny, dotknij teraz każdego z moich bliskich. Jeśli są problemy, które nas dzielą, przywróć naszą jedność. Jeśli są trudności finansowe, sprowadź Bożą opatrzność. Jeśli są choroby, wylej uzdrowienie. Jeśli są niepokoje i smutki, przynieś pocieszenie i radość. Jeśli ten cud dotyczy mojej pracy, otwórz przede mną właściwe drzwi. Niech żadna bariera nie powstrzyma mnie przed rozwojem, niech żadna przeszkoda nie zmusi mnie do odwrotu, niech żadna zła osoba nie zdoła zaszkodzić mojej drodze. Jeśli ten cud dotyczy mojego serca, daj mi siłę, by przebaczyć, odwagę, by zacząć od nowa, jasność, by podejmować właściwe decyzje. Święty Michale, już czuję, że coś się zmienia. Moje serce już nie nosi tego samego ciężaru, co wcześniej. Już mogę dostrzec, że Twoje wstawiennictwo otwiera drogi tam, gdzie wcześniej były tylko mury. Wiem, że nawet jeśli nie widzę cudu, on już się rozpoczął. Mój potężny obroń i opiekunie, dziś przychodzę do Ciebie z sercem jeszcze bardziej oddanym, z wiarą jeszcze bardziej wzmocnioną.
Wiem, że Twoja obecność już działa. Wiem, że moja modlitwa nie jest daremna. Czuję, że coś się zmienia, nawet jeśli moje oczy jeszcze tego nie widzą. Święty Michale Archaniele, w chwilach największej trudności, gdy wszystko wydaje się beznadziejne, gdy rozpacz próbuje się wędrzeć, to w Tobie znajduję schronienie. Jesteś gwiazdą, która rozświetla moją ciemną noc, jesteś pocieszeniem, które koi moją zbolałą duszę. Dlatego ufam bez wahania, że mój cud już się dokonuje. Jeśli wierzysz, że święty Michał Archanioł walczy o Twój cud, napisz w komentarzach: Święty Michale, Twoja moc jest niezwyciężona. Święty Michale Archaniele, oczekiwanie może być trudne, czas może się dłużyć, ale wiem, że Twoje wstawiennictwo nigdy nie zawodzi. Wiem, że każda sekunda oczekiwania jest częścią Bożego planu, że każda cisza niesie ze sobą naukę, że każdy mijający dzień przybliża mnie do odpowiedzi, na którą tak czekam. Dlatego, potężny Archaniele, proszę Cię, abyś nadal stał na czele tej bitwy. Jeśli jest coś, co musi zostać uporządkowane, aby ten cud mógł się ziścić, niech stanie się to teraz. Jeśli idę złą drogą, zawróć mnie. Jeśli jest coś, czego muszę się nauczyć, zanim otrzymam tę łaskę, otwórz mój umysł i serce, abym mógł zrozumieć. Święty Michale, wiem, że wielu, którzy modlą się tu ze mną, również czeka na cuda. Wiem, że są serca pełne niepokoju, domy w trudnościach, ludzie wołający o uzdrowienie, o wyzwolenie, odpowiedź. Spójrz na każdego z nich, ukochany Archaniele. Niech nikt nie odejdzie od tej modlitwy bez poczucia Twojej obecności i pewności, że wszystko już jest rozwiązywane. Jeśli ten cud, o który proszę, ma być uwolnieniem, święty Michale, daj mi jasność, by to zrozumieć. Jeśli odpowiedź, na którą czekam, nie jest najlepsza dla mnie, spraw, bym przyjął Boże plany z ufnością i spokojem. Ale jeśli jest wolą Ojca, by to błogosławieństwo dotarło do mnie, niech przyjdzie bez zwłoki, bez przeszkód, bez barier. Archaniele, połóż swoją dłoń na wszystkich obszarach mojego życia. Jeśli są choroby, niech nastąpi uzdrowienie. Jeśli są trudności finansowe, niech przyjdzie opatrzność. Jeśli są problemy rodzinne, niech zostanie przywrócony pokój. Jeśli są głębokie smutki, niech zostaną przemienione w świadectwa zwycięstwa. Święty Michale, oddal ode mnie wszelkie negatywne wpływy, wszelką złą energię, wszelkie słowa zwątpienia. Niech mój umysł będzie wolny, by wierzyć. Niech moje serce będzie otwarte, by przyjąć tę łaskę. Niech żadna siła zła nie ma mocy, by powstrzymać ten cud przed objawieniem się.
Wierzę, Archaniele, że odpowiedź już jest przygotowywana. Wiem, że gdy najmniej się spodziewam, zobaczę znaki, zobaczę otwierające się drzwi, zobaczę, jak niemożliwe staje się możliwe. Wiem, że w tej właśnie chwili coś jest poruszane w niebie dla mojego dobra. Święty Michale Archaniele, dziękuję Ci, że nigdy mnie nie opuszczasz, że zawsze słyszysz moje wołania, że dajesz mi siłę, by wierzyć nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się trudne. Wiem, że moja wiara zostanie nagrodzona, bo Ty jesteś aniołem łask i żadne dziecko, które Ci ufa, nie pozostaje bez odpowiedzi. Teraz, gdy całkowicie oddałem się Tobie, moja dusza napełnia się pokojem. Wiem, że nie ma już miejsca na strach czy zwątpienie, bo moja wiara jest ugruntowana w pewności, że moje błaganie dotarło do nieba. Moje serce już nie jest niespokojne, bo wiem, że mój potężny Archanioł wstawia się za mną w tej chwili. Jeśli czujesz, że święty Michał Archanioł już działa w twojej sprawie, napisz w komentarzach: mój cud jest pewny. Święty Michale Archaniele, dziękuję Ci, bo czuję, że moja modlitwa została już wysłuchana. Nawet jeśli moje oczy jeszcze nie widzą zmiany, moje serce wie, że wszystko już się porusza. Wiem, że moje życie jest w rękach Boga. Wiem, że żadna prośba wypowiedziana z wiarą nie jest ignorowana. Dziś z ufnością oświadczam, że mój cud już się rozpoczął. Jeśli odpowiedź jeszcze nie nadeszła, to dlatego, że jest przygotowywana w najdoskonalszy sposób. Jeśli droga wciąż wydaje się zamknięta, to dlatego, że Bóg otwiera najlepsze drzwi. Jeśli czas wydaje się długi, to dlatego, że wszystko jest dopasowywane do właściwego momentu. Dlatego, Archaniele, odnawiam moje oddanie. Nie rozpaczam, nie kwestionuję, nie pozwalam, by zwątpienie okradło mnie spokoju. Wiem, że w odpowiednim czasie łaska, na którą czekam, się objawi. Wiem, że gdy najmniej się spodziewam, zobaczę Twoją potężną dłoń działającą i wszystko nabierze sensu. Święty Michale, wzmocnij mnie w oczekiwaniu. Niech moja wiara nie słabnie, niech moje serce nie traci nadziei, niech mój umysł nie jest opanowany przez strach. Zamiast tego, niech czuję Twoją obecność, Twój pokój, Twoją pewność, że moja modlitwa już została wysłuchana. Archaniele, niech ten cud, na który czekam, będzie żywym świadectwem Twojego wstawiennictwa. Gdy się wydarzy, pozwól mi opowiedzieć wszystkim o Twojej dobroci, o Twojej miłości, o Twojej mocy. Niech moje życie będzie odbiciem Twojego światła, aby inni również mogli znaleźć pocieszenie i nadzieję w Tobie.
Jeśli ten cud dotyczy mojego zdrowia, wiem, że moje uzdrowienie już trwa. Jeśli dotyczy mojej rodziny, wiem, że pokój już jest przywracany. Jeśli dotyczy moich finansów, wiem, że opatrzność już jest w drodze. Jeśli dotyczy mojego szczęścia, wiem, że Bóg już pisze moją nową historię. Święty Michale Archaniele, niech ta modlitwa rozejdzie się i dotrze do każdej osoby, która potrzebuje tej łaski. Niech każde strapione serce, które to usłyszy, poczuje Twoją obecność, Twoją ochronę, Twoją działającą dłoń. Niech wszyscy ci, którzy czekają na cud, znajdą w Tobie pocieszenie i pewność, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Dziś, z całą moją wiarą, oświadczam: moja łaska jest już w drodze. Mój cud się dokonuje. Moje zwycięstwo pochodzi od Pana. Święty Michale Archaniele, Twoja moc jest niezwyciężona, Twoje wstawiennictwo jest nieomylne. Czuję, jak moje serce napełnia się nadzieją, jak mój umysł uwalnia się od trosk. Wiem, że Ty, potężny Archaniele, stoisz u mojego boku, gotowy do walki w każdej chwili. Twój miecz światła przecina wszelkie ciemności, Twoja tarcza odbija każdy atak wroga. Święty Michale, prowadź mnie przez tę drogę oczekiwania. Niech każdy dzień będzie krokiem bliżej do manifestacji mojego cudu. Niech każda modlitwa wzmacnia moją wiarę. Niech każde wyzwanie czyni mnie silniejszym. Jeśli wierzysz, że święty Michał Archanioł już przynosi Twój cud, napisz w komentarzach: moja łaska już została udzielona. Polub ten film, udostępnij tę modlitwę osobom, które jej potrzebują, i zapisz się do kanału Modlitwa za duszę, aby nadal otrzymywać przesłania wiary i ochrony. Niech święty Michał Archanioł błogosławi Twoje życie, chroni Twoje drogi i przyniesie cud, na który tak bardzo czekasz. Amen.